Około czterdziestu tysięcy i bym powiedział, że to jest podobnie jak w roku dwa tysiące szesnastym, czyli miesiąc, półtora miesiąca przed zawodami mniej więcej tyle samo mieliśmy sprzedaży. My uważamy, że stadion będzie pełny, to tak powiem nasze dwuletnie doświadczenia, ale przede wszystkim liczymy na to, że rozpoczęcie sezonu żużlowego, pokazanie w telewizji, pokazanie w telewizji emocjonujących zawodów Ekstraligi Żużlowej, jak również pierwszej ligi żużlowej i mam nadzieję bardzo dobry wynik w, w Krsko, bo tego oczekujemy od polskich zawodników, powinien spowodować jeszcze większe zainteresowanie, bo prawda jest taka, że te bilety najtańsze są sprzedane, są do sprzedaży gold, a więc te bilety najdroższe, więc myślę, że ci, którzy nawet nie, nie byli wcześniej na stadionie, jak dowiedzą się o sukcesach polskich żużlowców i w Krsko, i o bardzo dobrym poziomie zaprezentowanym w pierwszych rundach rozgrywek żużlowych tegorocznych, chętnie zakupią bilet, pokażą się, jeszcze, jeszcze pogoda dopisze. Także z punktu widzenia sprzedaży biletów, powiedział, wszystko idzie zgodnie z planem.
Dobrze, teraz chciałbym.